Witajcie, to ja Jax, nowy odcinek Zagrajmy w Pokemon Sapphire. Tak właśnie, po długo wyczekiwany nowy odcinek. Doczekaliście się go. I zaczynamy um, kontynuować grę. Mm. Och, to ty! To... Jesteś fantastycznym trenerem, mm, który pomógł mi w Petalburg Woods. Pomóż mi! Zostałem okradziony przez Team Aqua. Zespół Aqua. Ja muszę odzyskać towary Devon. Jeśli nie, będę miał poważne kłopoty. Więc ruszamy dziadowi ratować. Oh, fuck. Sorry za to przyspieszenie, przez chwilę mnie wciągnęło. Zapomniałem uzdrowić Greya. Oczywiście kilka nowych e, Pokemonów odkryjemy w tym odcinku. Zamierzam chyba dotrzeć do... No, zrobić ogólnie ten odcinek dotąd, to wtedy, kiedy mam zrobić go, czyli po prostu do... Hmm, w tym odcinku no, mam zamiar w ogóle odzyskać te towary, porozmawiać z prezydentem i tak dalej. Walka! Moja Pokémon zasada! Pokażę ci ją, czy coś w tym stylu. Russian Pursuit. Chcę ewaluować ogólnie jeszcze. Co ty sobie myślisz? Ym, Greya już niedługo. Zostało mu dwa levele, więc zastanawiam się, czy nie. Ogólnie Gracian do... zyskał, bo musiałem wbić do tego, dojść do tego momentu jeszcze raz. Mogłem akurat teraz zmienić na... Machopa znacie z poprzedniej serii, ale zrobię na pewno jakiegoś haka, więc pojawi się w haku jakimś. Mm, co to ma być? Mhm. Może użyję jakiegoś innego ataku. Mm, może kilka atak.
Dobra, Absorb. Powinno te nasze obrażenia zamienić w nic. Nie, nie, nie zdąży. Nie starczy energii temu gościowi, żeby nam zregenerować, więc tak właśnie pokonamy. O, zraniłem, coś tam potrzebuję bandażu. Next. Zamienimy na Greya, żeby też trochę wyszedł na swoje. Co mamy tutaj? Walka z Whismurem, nowym Pokemonem. Tak właśnie, Whismur to nowy Pokemon, którego jeszcze nie znamy. Whismur jest typu... Dokładnie nie pamiętam dużo informacji o Whismurze, bo taki dziwny Pokemon. Rzadko co kiedy go używam. Ale oczywiście wyświetlę, informacje się wyświetlą na ekranie, więc nie ma co marudzić. Oczywiście to jest chyba... Zaraz się to się dowiem o nim, co nieco. Zapomniałem ogólnie, co to za Pokemon, nie przygotowałem się na niego. Ogólnie jeszcze kilka Pokemonów pominąłem, nie zrobiłem na nich tego. Więc zobaczymy Whismur. Taki dźwięk ma. Występują... Nie mam tutaj wykorzystania, jaki to jest typ Pokemona. Szkoda. Tu mamy jeszcze rob... robaków gościa. Od robaków niech powalczymy. Pokemony robaki ewoluują szybko. Więc... Yy, Day to oni stają się szybko, silne szybko. Też. A myślałem, że będę walczył z nim. A, to ja go już pokonałem. Let me teach you. Pozwól, że nauczę cię, że pokażę ci, jak silne są moje Pokemony. Moje, mój słodki Pokemon, coś takiego. To jest taka babka, która też taka ma swojego Marilla, którego znamy już z, z Silvera. Marill? Czy mi się tylko wydaje, że Marill jest z Silvera? Czy nie? Czy Marill jest już... Marill chyba już jest od Silvera. Był w Silverze, ale dobra, sprawdzimy, czy on jest z Hoenn, czy z Kanto. Więc dobra, pokonany. Dobra, pokonany, rozwalczymy z nim.
Um, doesn't go to... Nie można iść do tunelu. I just go over the top. Czyli coś skończyć, coś w tym stylu. Coś gdzieś przy... Przeniósł się dźwięk, sorry. No, jest dobrze teraz. Hiker Clark, World Bike Battle. Oczywiście walka z Geodude'em też nie jest wyzwaniem. Bite. Bye bye, Maszkaro. W takim poziomie to nic tam nie zrobi. Kolejny Geodude. Idziemy akurat może do level upa i akurat będzie blisko już um, ewolucji naszego kochanego Greya. Może muszę zrobić teraz Whismura. Później nie ogarnę tego Pokemona, więc sorry. <laughs> Geodudy są znane nam dobrze, to są Kanto Pokemony, więc ja je kocham. Mhm, mhm, mhm. O, tu gościu stoi. Mhm, tu stoi też gościu. Mm, musiałem kopać tunel. Mm, I co? Używał, kopał tunel i tak dalej. Dlaczego musieliśmy zatrzymać się? Stop, przestać używać ciężkich narzędzi po tworzeniu, kopaniu tunelu, coś takiego. Jestem zmęczony. Zapracowałem, coś w tym stylu. Sorry, że nie tłumaczyłem tego, bo to ma marnotrawstwo czasu. Uch. What I'm do? What? Uch, co ja z, z, mam teraz zrobić? Czy mam zrobić? Byłem na spacerze ze Speko. And when jumped. Coś tam, coś tam, ale ważne jest z tego, że został Peko został porwany przez um, złego tam oprycha z Teamu Aqua.
O, tu mam jakiś przedmiocik. X Special. Mhm. To wbijamy tam do środka. Rastur Tunnel. Kolejny. Ajajajaj, co tu mamy? Whismur! Znamy już Whismura. Więc ładnie. I Pokebola zdobyłem. Mhm. To ładnie. Więc... Um, po co tu, tu przyszłeś coś takiego? B, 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 B. Podchodzimy do niego, chcę go załatwić. Grach, Kohau. To jest bez sensu, jakieś dziwne słowa. Mam, on powinien, on naprawdę ma mm, zakładnika, tego ptaka, to będzie nam groził nim. Ant! I! Myślę. Bez sensu. Hey you! Hej ty! Więc powalczymy? Zawalczymy z tym gościem z Teamu Aqua. Oczywiście on pokaże swoją podcienę, ja pokażę swoją podcienę. Grey lubi walczyć. No, on nawet jeszcze nie ma według um, standardów normy, nie ma jeszcze bite, czyli nie jest w stanie zagrozić mojemu, mojemu Greyowi. Ale teraz akurat zrobił błęd, albo zwiększył sobie atak po dwukrotnie, chyba że teraz spudłuje. Oczywiście też to by mu nie pomogło, ponieważ bym spudłował po spudłowaniu seventeen, seven, seventeen czy coś takiego level. <laughs> August lat. Przeczytajmy, co za atak. Ogólnie negative effort, użyjmy to zamiast. Mamy do wyboru to. Użyjmy, zamieńmy whole na to. August. Więc um, ogólnie on... Moja kariera kryminalna zostanie skończona. Niestety, gościu, już koniec. Ten plan był do dupy. <laughs> Sorry, muszę sobie sprawdzić.
Gdzie jest tłumaczenie tego wszystkiego? Mam trochę tłumaczenia. Szef powiedział, że to będzie bułka z masłem, czyli po prostu bardzo łatwe. Miałem wszystko, co miałem zrobić, czyli zajebać jakąś paczkę z, z Devon. Trz. Trz. Wygrałeś, więc to weź. Tak tłumaczę to po swojemu. Devon Goods oczywiście. I żegnaj ty, Mendo. Uciekł. Tak, uratowałem mu Peko. Peko! Gdzie mam ci o Peku? Peko, aj dobrze, jak dobrze, że nic się nie stało. Jesteś bezpieczny, jej. Peko zawdzięcza tobie swoje życie, tak. Nie ma za co, Peko. <laughs> Jestem mister Briney. A ty? Kim jesteś? Ty, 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 mały. No. Białoczapkowy. <laughs> Nie pasuje w ogóle. Um. Ach. Więc jesteś Jax, tak. Dziękuję ci. No. Hesitate to me. Co on tam... Jeśli jest coś, czy mogę ci pomóc? Coś tam, coś tam. Możesz mnie znaleźć w moim yy, małym domku w Peterburgu. Przed, chodzi, wiecie o co chodzi, ten Sia. Tam blisko co byliśmy, widzieliśmy to i pamiętamy, co nie? Chodź, Peko, wracamy do domu. <laughs> Piu. Ajajaj. Dobra. Ruszamy z powrotem do... Do oczywiście... Do oczywiście do Rustboro City. Och, jak ci poszło? Towary Devon?
Zrobiłeś to! Odzyskałeś je! Naprawdę jesteś dobrym trenerem. Wiem. Dam ci jeszcze jednego w podzięce Great Balla. On mi daje te Great Balla, no. Co za żałosne. Coś. Hmm. Mm. <laughs> O Jezu, excuse me. Please. Przepraszam. Hmm, coś takiego. Proszę, chodź ze mną. Idziemy za nim. To jest drugi piętro, czy któreś tam piętro Devon, korporacji Devon. To jest prez-, biuro prezesa na tym całym piętrze, ale gościu sobie naprawdę jest prezesem czy prezydentem, nawet prezydent. No nieważne, nieważne, on gada, żebym, że dzięki niemu, że dzięki mnie to jest wszystko, tak dalej, dalej, że odzyskałem to dwa razy i oczywiście on chce, żebyśmy dołączyli to do Slateport. Mm, bo znowu go okradną. Czy zrobiłbyś to dla mnie? O, oh, that's right. Zrobiłbyś to? Przepraszam cię na chwilkę. Uhu. Mm, gdzieś tam sobie poszedł. Ej, a nie zostałem mi tak, co nie? Prezydent chciałby cię widzieć. Czy nie prezes? Chodź ze mną. Tum, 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 tum. Proszę, idź do niego. Jestem mister Stone. Prezes, prezydent czy dyrektor korporacji Devon. Słyszałem, co zrobiłeś? Coś tam, coś tam. Uratowałeś już nas dwa razy. To d, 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 d. Lubię cię i tak dalej. O matko. Dobra, wiem, rozumiem, że do... Dostarczysz Slateport coś tam, coś tam. Yy, paczkę. Ale... Myślałem, że po drodze zatrzymasz się jeszcze Default Town. Że wyś... że dostarczysz mi list do Stevena Denford. Dostaliśmy list. On zaraz powie, że no. Hmm. I you sure know that. Już wiesz, co ty masz tym zrobić. Hmm, jestem dobrym prezydentem.
Dostaliśmy nagrodę za to, że żeśmy to zrobili, żeśmy... Że ogólnie, że pomagamy im, dostaliśmy nagrodę w postaci Pokenavów, Pokenav, czyli Pokenavigator. Mamy tu wszystko o swoich przeciwnikach. Tam, i tam mamy jeszcze do tego mapę, której to jest kondycja, która chodzi ogólnie o, o używanie, wzmacnianie party czy coś tam. To do, o, do pokazów. Search? Nie jestem tego. Aha. Przeszukujemy swoje Pokémony, znajdując Beauty, Search, Cool i tak dalej. A teraz możemy już wyjść, schodząc na sam dół i po prostu niedługo będę mógł skończyć ten odcinek, ale chyba jeszcze ruszę. Ruszę. Nie, raczej skończę ten odcinek, więc na bliska następnym odcinku ruszamy do Slateport. Oczywiście płycimy się lasem, jak zwykle. I przy okazji zrobię coś, co mam zaległe w lesie, czyli odkryję kilka Pokemonów, które zapomniałem odkryć. Więc na ludziska, następnego odcinka.